Do godziny osiemnastej pozostało kilka minut, a kierowcy próbowali znaleźć miejsce dla swoich aut. Z tym były spore problemy. Nikt nie kierował ruchem i nie informował kierujących, że w tej części miejsc parkingowych brak.
Chyba Państwo się spóźnicie, bo problem jest z parkowaniem.
Wiele osób robiło podobnie. Pasażerowie opuszczali samochody i czym prędzej udawali się na salę, aby zająć miejsce. Niestety nie pomyślano o zaproszeniach, a osób przyszło więcej niż miejsc.
Dobry?
Jadę, dzień dobry.
Tak.
Gdzie można zaparkować?
O właśnie, <laughs> właśnie, no proszę.
<laughs> Gdzie można zaparkować?
To się pytamy. Problem z parkowaniem?
Tak, problem z parkowaniem.
I co, gdzie samochód?
E, No samochód tutaj z profesorem jesteśmy i nie mamy gdzie zaparkować. Myśleliśmy, że będzie mało ludzi, a tu jednak dużo.
Problem z parkowaniem?
Jak zawsze.
Przydałoby się tu wokół tej hali więcej miejsc?
Nie wiem, ja tylko raz w roku tu jestem, ale pewnie tak.
To nie jedyny obiekt sportowy w Legnicy, gdzie zupełnie miasto zapomniało o parkingu. Jeszcze gorzej jest przed stadionem Orła Białego. Na budowę wydano kilkadziesiąt milionów złotych. Brak miejsc parkingowych był między innymi jednym z powodów, dla których Świadkowie Jehowy zaprzestali organizować coroczny kongres w Legnicy. Wybrali Wrocław.